Witam Was bardzo serdecznie. Jak wiecie albo nie wiecie, Wojek jest obecnie w Tajlandii, a mnie troszeczkę swędzi. <laughs> Nie, nie mogę tak powiedzieć. <laughs> Może od początku. Dawno nie jadłem nic ostrego i po prostu troszeczkę mnie swędzi. Troszeczkę mam chęć na zmierzenie się z jakimś nowym wyzwaniem ostrości. No i tak szukałem, szukałem, nawet pytałem Was na Instagramie u siebie, czy w Warszawie jest jeszcze coś do zjedzenia takiego, no wiadomo, żeby podpisać ten papierek, żeby to nie było takie po prostu ostre, niby pikantne, tylko coś dla takich świrów jak ja. No i tak naprawdę się okazuje, że chyba już nic nie ma. No nic mi nie wysłaliście, nic nie polecacie, ja też sam nic nie mogłem znaleźć, więc jedziemy do Łodzi. Ze mną jest ziomek, którego możecie pamiętać, chociaż ja nie wiem, czy ty się tam pokazywałeś, chyba nie.
Nie.
Kiedyś byliśmy w Kielcach, pojechaliśmy na chwilę na taką interwencję, nazwijmy to, do, jak była ta mini drama z burgerownią tiktokerki, że tam, no po prostu pojechaliśmy sprawdzić burgery od nich. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. Jedziemy do Łodzi, bo w Łodzi jest coś takiego jak Western Tortilla i jest tam podobno właśnie jakaś tortilla piekielna, która ma prawie pięć milionów S H U. No pięć milionów miał na przykład Killer, którego mi się udało zjeść i kurde, nie wspominam tego dobrze. Mam nadzieję, że, że to nie będzie takie pięć milionów jak przy Killerze. Mam nadzieję, że to będzie takie pięć milionów jak przy Spoko Loco na przykład, tym burrito, bo tam to jeszcze jako tako wchodzi. Raz z większymi, raz z mniejszymi problemami. Oczywiście zależy od osobnika, który do challenge'u podchodzi, zależy od pogody, zależy od poziomu głodu, zależy to zawsze od wielu czynników, yy, tak naprawdę jak to tam pójdzie. Ciekawostka, ten lokal Western Tortilla, ja to próbowałem zjeść we Władysławowie, tego szukaliśmy z Wojkiem, ale okazało się, że tego już nie ma. Nie wiem, czy pamiętacie, jeśli oglądacie, no to na pewno pamiętacie. Ciekawe jest to, że Western Tortilla jest tego samego właściciela co Biesiadowo. Znowu kolejny wątek zarzucę. Nie wiem, czy kojarzycie pizzę M M A, to tam dosyć biesiadowo, jeśli chodzi o pizzę, dostało od nas pojazd, no była średnia. I co śmieszne, właściciel biesiadowo odpowiedział. Odpowiedział, nagrał film z tym pracownikiem, z tym szefem tego, te, tej restauracji biesiadowo, w której konkretnie jedliśmy. Postawił go i trochę to tak wyglądało, jakby kazał mu to mówić. Znaczy, no wiadomo, żartuję sobie teraz, ale oni w tym filmie stwierdzili, że... Znaczy oni, no szef stwierdził, że składniki na tej pizzy, którą testowaliśmy na filmie, to nie pochodziły od nich w ogóle, że ten właściciel sobie na własną rękę gdzieś tam kupował, wiesz, składniki i że to nie są ich składniki i oni już się poprawili i że zapraszają mnie ponownie.
Widziałem, widziałem.
No jak zwykle trochę stresu jest przed zjedzeniem tego. Teoretycznie powinno pójść gładko, bo tam chyba nie ma surowych papryczek w środku, chociaż tego nie wiem do końca. W składzie tam widziałem, że jest tylko jakiś sos, tajny sos cztery i pół miliona chyba. cztery i pół albo cztery i osiem, coś takiego. Mało osób z YouTube'a w ogóle się podejmowało tego challenge'u. Ja też nigdy nie jadłem tej Western Tortilli, to w ogóle chyba poznikało. Wydaje mi się, że to było kiedyś w Warszawie, ale teraz już żadnego punktu w Warszawie ich nie znalazłem. Klasycznie widzimy się zapewne zaraz w jakimś sklepie, bo będzie trzeba kupić mleko, a mnie już wierci na samą myśl.
Jeszcze wczoraj jadłem buldaka, tylko że serowego. Kupiłem jedno mleko, bo mam ambitny plan w ogóle go tak naprawdę nie użyć. Ostatnio Wojek mi zaimponował, bo burrito w Spoko Loko zjadł chyba bez popijania w trakcie jedzenia, tak mi się przynajmniej wydaje. Wziąłem sobie jedno mleczko, może uda się nie popijać. Będę po prostu dzisiaj jak najdłużej nie popijał. Taki mam plan ambitny. Może się uda w ogóle tego mleka nie otworzyć, chociaż w to szczerze wątpię. Jesteśmy już praktycznie pod Western Tortilla, mamy dwa kilometry, a ty widzu, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest to naprawdę odpowiedni moment. Jedziemy. No i dobra, dojechaliśmy. Trochę już się wszystko, <laughs> że tak powiem, zaciska. Zawsze odczuwam stres, nieważne czy to jest cztery miliony, osiem milionów, czy jeden milion. Po prostu to oświadczenie zazwyczaj, ta cała otoczka wokół tego, że musisz podpisać papier i że to jest bardzo, bardzo ostre i że to jest takie bardziej ostre niż normalne ostre rzeczy, powoduje to, że się człowiek stresuje. Stolik w ogóle wziąłem. Myślę, że go tutaj gdzieś chyba rozstawimy. Nie będę jadł w środku, bo jak się pożygam, no to byłby wstyd. <laughs> Dzień dobry.
Dobry.
Podobno jest coś takiego u was jak piekielna tortilla.
Jest, jest.
No to chyba się skuszę na jedną. Co tam jest w niej?
Mm, to taka standardowa tortilla, ale mamy dodatkowo sosik cztery miliony.
cztery miliony?
cztery miliony, no.
A tam jest, że cztery i pół napisane.
To cztery i pół.
cztery i pół.
Rzadko biorą, bo na początku był szał, brali, nie zjadali.
Okej. Okej. No dobra, ja spróbuję. Jedną poproszę.
Mhm.
Dobra, karciochą poproszę. Co, będę pewnie podpisywał jakiś papier, nie? Czy nie? Bez papieru?
B.
Okej. Może kolega nagrać, jak to powstaje? Ile tam tego sosu? Bo ja nie chcę na to patrzeć. Ja sobie wyjdę. On by tylko nagrał.
Kręci?
Kręci, kręci, no.
Nie.
Nie można?
Nie.
Okej. Gość nie pozwolił nam nagrać procesu powstawania. Ciekawe, czy dowali tego sosu tak, żeby rzeczywiście się nie dało tego zjeść, czy zrobi standardowo. No mówił, że dużo, zdecydowana większość osób mówił, że tego nie zjada, że nie daje rady, że to połowa, może maks połowa i że...
Czytałem właśnie w internetach, że nie dojadają. Dlatego się skusiłem na ten wyjazd.
<laughs> Nie no, ja wchodzę, myślę, że ja wchodzę i po prostu jem i wychodzę. Taki mam plan. Znaczy nawet nie będę wchodził, bo rozstawię swój stolik, nie?
Trzymam kciuki, stary.
Ale kurde, dziwne, bo ja chciałem, żebyś ty tam poszedł, to nagrał, jak to powstaje. Ja nie chcę patrzeć na to w ogóle, wiesz, nie chcę wiedzieć, ile jest tego sosu, tamtej magmy, bo wolę nie wiedzieć, no lepiej nie wiedzieć po prostu. Trochę mnie martwi to, że on się nie zgodził na nagranie tego, żeby tam nie dowalił tego sosu, wiesz, jakoś świrus, co? Przychodzi jakiś jełop, rozstawia się ze stolikiem, bierze najostrzejsze, co jest. Ty, mikrofon mi się przyczepił do tego, widziałeś?
A chodź na magnes jest.
Kurwa. Halo, halo, czy mnie słychać? Dobra, słuchajcie, byłem jeszcze kupić picie. W ogóle najlepsze jest to, ja już byłem w kiblu, stary, jakby tak mi na psychę wjechało to, że nie wiemy, co tam jest. Ani ja, ani ty, bo zawsze chociaż, nie wiem, Wojek wie, jakby...
Ryje mi to łeb, że nie wiemy do końca, o co tutaj <laughs> chodzi i co jest w środku po prostu. Nie wziąłem mleka z samochodu, dam ci kluczyki, gdyby co, to byś po nie szybko podskoczył.
Będę biegł, no.
Ale no mówiłem, że, że dzisiaj bez mleka. Kurwa. Dobra, nie jest to wcale małe, to jest dużo większe od tego burrito w, z Poco Loco. W zapachu nic, jak na razie. Dobra, wjeżdżam w to.
Jak wrażenia po pierwszym?
Od razu czuję ostrość, ale nie chcę dać jej czasu się rozkręcić.
Dobra, dobra, to nie gadaj, wcinaj.
O.
Dobrze ci idzie. Dobre tempo.
To jest złudne. Martwi mnie jedno, bo tu jest mięsa.
No.
Bardzo dużo kurczaka jest. Na razie jest bez tragedii, to znaczy no pali, bardzo pali. Ale jadłem ostrzejsze rzeczy. Ale nie wiem, czy jadłem takie treściwe rzeczy, bo tu jest tyle tego kurczaka.
No.
Odkręcisz piciu?
Oczywiście.
Chociaż nie, no miałem nie popijać, tak?
Mówiłeś o mleku. Ty psuni, poproszę bardzo.
Ech, poczekaj. Dobra, może się uda bez. Bardzo porównywalne do Spoko Loco to jest, jeśli chodzi o moc. Ale najgorsze, że już jestem najedzony. Coraz gorzej jest.
Może dopiero magma.
Na końcu będzie najgorzej, bo to spłynęło wszystko, kurwa, jak zawsze. Ale dobrze mi idzie, nie jest aż tak źle.
Piękna sprawa.
Jest takie, kurwa, no... Chce mi się już pić, ale walczę.
No już ponad połowa, więc to. Rachuj rachuj.
Obrzydliwy jest smak tego, kurwa, sosu czarnego, bo na bank on tu jest. Ja nigdy nie robiłem tak, że nie popijałem.
Mm. No może popij, no po co się tak męczyć?
To jest nowość. Ach. Już mi nie wchodzi to. Język pali. O.
Nie no, ale jest do wytrzymania. No trzeba sobie zryć łeb, wiadomo.
Mhm.
Ale nie ma tragedii. Chociaż już łezka jedna się kręci, ale jadłem ostrzejsze rzeczy. To na pewno. Ach, ale już mi niedobrze, kurwa, od ilości.
No.
Ach. Ale, mm.
No.
<laughs> Nie ma co gadać.
Nie ma co. Pogadamy później.
Ach. Widać, że łzy mam, nie widać chyba. Ale mam.
Szkliste oczka są.
Oh. Zaraz wam coś powiem, ale muszę to skończyć. No oczywiście, że zaliczone. Ale no, mam pewne wnioski. Ale mi niedobrze już jest. Nawet nie przez tą ostrość, tylko ten kurczak jest taki miękki tu.
Mhm.
A to w porównaniu szczerze, kiedyś kupiłem takie nuggetsy, yy, nuggetsy, stripsy w Biedrze czy w Lidlu, tak w takiej paczce gotowe.
Właśnie chciałem powiedzieć. Mielonka taka.
To jest coś takiego, k***a, właśnie. Ach, oj, na końcu <coughs> kropla mi spłynęła po gardle. <coughs> Oh.
Czyli jesteś w nielicznej grupie, która zjadła to.
Easy, ale znaczy easy. Jest to ostre, bardzo ostre. Dla ludzi, którzy nie jedzą ostrego, jest to nie do zjedzenia na pewno. Ach. Moc jest bardzo, bardzo zbliżona do Spoko Loco na francuskiej w Warszawie, ale to jest większe i to trochę jest tak z tą mocą, jakby, jakbyś dał ilość tamtej magmy, jakbyś dał ilość tamtej magmy do tego, tylko że to jest dużo większe i dużo więcej mięsa i tutaj, tutaj ta ostrość była rozłożona po całości.
Mhm. Okej.
Cały czas piecze, ale mam wrażenie, że nie przesadzili tu z ilością tego. Mm, wydaje mi się, że to był może no, no chyba najsłabszy challenge, szczerze. Znaczy to bez wątpienia jest mega, mega ostre, umówmy się. Ale jedząc wcześniej Killera, jedząc Spoko Loco, jedząc nawet tą dwumilionową pizzę w Alforno, ruletkę, co tam jeszcze było, hot doga w Pabianicach jadłem też takiego pojebanie ostrego. No to to było takie chyba najsłabsze.
Okej.
Udało mi się nie popijać, a ja jestem cienki raczej. No nie zżygałem się dzisiaj, no przepraszam. <laughs> Ciekawe, czy brzuch będzie bolał po tym, bo to...
Będzie zawsze boli, stary. To jest jakby taka nierozłączna część tej zabawy.
Mhm. No. Jutro oczywiście zdam raport na moim prawdopodobnie kanale nadawczym na Instagramie, także was serdecznie zapraszam. Dobrze, że się tak skończyło, bo myślałem, że będzie gorzej po prostu. Ale kolejną, najostrzejszą rzecz w Polsce, no bo, bo to jest w sumie najostrzejsza tortilla z kurczakiem w Polsce zaliczona. No i fajnie. Zapraszam was oczywiście do subskrypcji tego kanału i co? I widzimy się pewnie za trzy dni, jak zawsze. Pa!
No.
Easy, kurwa, zjedzone tam.
Opa.
Więcej strachu było niż wiesz.
No to dobrze.
Ale pali, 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 ale nie tak wiesz. Nie tak, żeby płakać.
Zjedzmy coś normalnego.
A, nie no, niedobre to było. Znaczy, mm, a właśnie, muszę im powiedzieć. Właśnie, co do tego kurczaka, czuć było, że on jest bardzo miękki. Czuć trochę tak jak gadałem podczas jedzenia o tym kurczaku, takim gotowych stripsach w sklepie, jak kupujesz.
Mhm.
Porównałbym te kurczaki właśnie do takich kurczaków kupnych. No, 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 nie zachęciło.
To jedziemy gdzieś indziej zjeść.
No, znaczy ja to już nic nie jem. Dobra, pa.